Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Mafia trzy, edycja ostateczna. Jedziemy do ostatniego Soldati przed Greco. Greco będzie pewnie ubity w tym odcinku. Co trąbicie? Kurde, przecież jadę sobie spokojnie. Też zostanie ubity, mam nadzieję przynajmniej, że to mi w miarę sprawnie pójdzie. Postaram się nie jeździć też za bardzo za tymi bezpiecznikami. Mam na razie trzydzieści jeden bezpieczników. To w mojej opinii jest na razie wystarczająco na ten etap gry. Także zobaczę, jak tam się sprawy potoczą, jeżeli chodzi o ten ostatni szwadron, taką ostoję Greco, a później pójdę do informatora, żeby mi powiedział, gdzie dokładnie przebywa Greco. Też nie będę bawił się w śledzenie tego auta, tylko po prostu na pałę się pojedzie i znajdzie się prędzej czy później. Dobra, teraz ten niech się wróci. No właśnie. Tu jest jeden, który stoi bok, bokiem.
I'm in a mood to get stinking drunk tonight.
No tutaj jest też sześciu. Dobra.
Slow motherfuckers die first.
O kurde. No wiedziałem i straciłem sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt dolarów. No to sporo. Mm, tak myślałem, że ten gościu ze strzelbą to taki niezbyt przyjemny przeciwnik. Myślałem, że ma zwykły pistolet, no ale cóż, za błędy się płaci. Straciłem trzy tysiące dwieście dwadzieścia osiem dolarów, okej. To jeszcze nie ma tragedii. Myślałem, że stracę wszystko, ale to nie zmienia faktu, że jednak czas stracę, bo będę musiał dojechać tam jeszcze raz. No i teraz się bardzo zdenerwowałem i na pewno go zabiję. Tylko tak, weźmiemy sobie broń inną. Nie wiem, czy pistolet, czy karabin maszynowy. Karabin maszynowy byłby chyba lepszym rozwiązaniem w sumie. Nie wiem, czy nie najlepszym. No i znowu się rzucają mi pod koła. Jeszcze raz jedziemy. Jeszcze jedno podejście, tym razem jednak trzeba będzie to ogarnąć kompleksowo.
What, you lost your mind?
I teraz tak, jaką mam broń? Mam ten karabinek, mam pistolecik, raczej mnie to nie satysfakcjonuje.
Can I get a resupply in River Row?
Coming at you. Hang tight.
Dawaj, chodź tutaj furgonetko z, z karabinami. Nie będę się bawił teraz w żadne podchody, tylko lecimy.
You want something? You let me know.
Show me what you got.
Strzelby automatyczne. O, jeszcze nie mogę modyfikować pojazdów, dziwne. Ale teraz już się zamiast dziwić, to biorę się za ich eliminację. Mamy karabinek. Patrzę tylko, kto gdzie stoi. O, pyk. I jeb, nie ma gościa.
Find you. You're gonna die slow.
Dobra.
We got ourselves a gift. Your ass is fucked. Yeah, he's cutting us down.
Jeszcze tu jest ten jeden. Już go nie ma. I co, został jeden i będzie po ostatnim kapo.
You trying to start shit?
Znowu ta menda ze strzelbą prawie mnie zabił. Dobra, porozmawiamy sobie z Jokiem. Śledził go nie będę, zaraz dostanę informację, gdzie jest Greco. I się go szybko pozbędę. To będzie taki kolejny mały krok w, w udupieniu tego makaroniarza, który tam zabił nam naszą rodzinę na początku. To muszę uważać, bo jest policja. Ojojoj, przegapiłem zjazd.
No i zobaczymy, co Jock ma nam do powiedzenia. Chociaż to jest Jock, Jack. <clears throat> On jakoś normalnie wymawiał swoje imię.
The job as you've done slowing work at the dock union, I'm
<clears throat> Kontynuacja spowoduje usunięcie pozostałych celów. Zaakceptujemy.
surprised the word is Andy Toretto's down at the dock union, demanding to know who's been stopping his people from collecting dues.
Think you tipped off Greco to what's been happening?
Nah, knowing Andy, he'd probably see Greco in the ground next to you if he could. But he's a lifer, and if he's got a job to do, he's gonna goddamn well do it. Bad fucking situation all around.
And it's about to get worse. Tell the boys they'll be back to work soon, Jock.
You pissed Toretto off just enough that he's back at the dock union.
Skonfrontuj się z Andym Turettem.
You're gonna have to deal with him.
No to lecimy się skonfrontować. Czy to będzie daleki wyjazd, czy co? Nie. No, spodziewałem się czegoś większego, dalszego wypadu. Biorę garbuska, prawdziwa fura normalnie mafiozów. Zaparkuję wszędzie, także spokojnie tam dojedziemy. Z Andym Turettem. A teraz zniknęły mi z mapy inne? Nie, dobra. Czyli z tym będę mógł pogadać później. A teraz zajmiemy się jednym. O, sporo ich. <clears throat> No, przyznam się, że aż takiej ilości się nie spodziewałem gości.
You buying the fucking work permits? What's the point of that? Can't we just print up some more?
Jesus Christ. Look, that's how it...
O kurde, ale dostałem strzała, nie zauważyłem nawet gościa.
Found him!
Okej. Dobra, pojawiają się schody pewne.
Think I'll be that easy to take down, boy?
I całkiem ich tu sporo jest. Oj, oj. Dobra, jak teraz do nich dotrzeć?
Can't fucking move! Cover me while I reload!
O kuźwa, jaka celność zarąbista.
You assholes forget about me?
Wyrąbałem w niego cały magazynek i ani razu nie trafiłem.
Get me out of here!
Kuźwa, jak on się schował za tym murem.
I'm boxed in over here!
No i on mnie trafił, ja go nie.
Can I get a resupply?
Be out directly.
Dawaj, dawaj, bo mnie tutaj się amunicja skończyła. Fajne rozwiązanie w ogóle, że można sobie ten samochodzik z amunicją wezwać w każdym momencie.
See anything you need? Good timing. Guess we're
Yy, dobra, modyfikacji. Modyfikacji może niekoniecznie chcę, a samochodów. Ale przyda mi się za to snajperka teraz najbardziej by mi się przydała. Proszę, amunicja na maksa.
good. Call me if you need.
piętnaście osób będę mógł ją zlikwidować. Zaraz zobaczymy, jak ona spełni swoją powinność.
He's close. I know it. Keep looking.
O ty kurde, jak to świadek dzwoni na policję? No, dostał w dupę, już nie zadzwoni. Dobra, czy ja go zabiłem?
Send some units over here. There's a report of an armed Negro male in River Row.
Nie no, serio? Po policję ktoś znowu zadzwonił?
Look into it if you like.
I'll find that sneaky fuck. Put danger to find that cunt! Don't let that spook get away! Get out where I can see you. There you go! Kill one of our boys! This is nobody's fault but yours. Get out of here! Ah! I'm in the world of hurt here!
Gotta be somewhere. Let's just keep looking.
Dobra, mam nadzieję, że jak to jest teren prywatny, to policja tu przyjedzie za jakiś czas dopiero. Okej, te prawa to już czytałem. Wiem, co, co z czym je i jest jedzone. Bardziej bym się skupił jednak na uzbrojeniu się w coś bardziej odpowiedniego.
I'll find that
Czy to jest policjant?
All units, pursuit is called off.
O, bardzo dobrze, że oni mają
Abandon search and return to patrols. Repeat, pursuit is called off.
wjazdu na jakąś posesję na teren posesji.
Abandon search and return to patrols.
There he is.
Boss, we got some major shit going down. Suspicious person on foot. Responding unit investigating. On-scene officers engaging with suspect. Respond with caution.
No, zabiłem policjanta, to chyba trochę niedobrze, komplikuje to moją sytuację. Wątpię, żeby teraz już odpuścili. Czy to był policjant?
Grab some cover.
Okej.
Get behind him!
All units, negative visual on suspect. Begin search in immediate vicinity.
Running for cover!
Dobra, chyba teraz poczekam, może aż policja się stąd zawinie.
Huh?
Dobra, widzę, że jeden jest pode mną. Mam nadzieję,
We're down another man.
że nie wpadł na pomysł, żeby tu wejść.
This is definitely where he was headed. Track that motherfucker down.
W ogóle dziwne, bo policja chodzi sobie z bronią. Ci mafiozi przechodzą z bronią koło policjantów, nie zwracają na nich w ogóle uwagi. A ja tutaj tylko się odchylę i już jestem głównym podejrzanym.
All units, search is called off. Repeat, abandon search.
Okej.
Return to patrols.
Policja dała sobie spokój, to chyba teraz warto, warto poczekać trochę, aż oni opuszczą ten teren. Okej, dobra. Cały czas tam szuka.
Shit. Check the other side.
Lepiej teraz nie oddawać strzałów.
Boy's fixing to shoot somebody.
There he goes! Spotted one, boys! There! Get him!
Code three five, suspicious person on foot.
Co jest?
Responding unit investigating. All units be advised.
I znowu policja.
Suspect located. On-scene units engaging.
I got the shot!
Serio? Się nigdy nie skończy.
This is nobody's fault but yours.
Jesus Christ!
He's out of ammo! Let's see if you bleed red.
O nie, pistolet. Co się dzieje, kurde. Zginąłem. Kurde, policja sprawdza okolicę. Wszystko przez tą głupią policję. No i niepotrzebnie strzelałem, mogłem poczekać, aż opuszczą ten teren, niestety. Spodziewałem się mniejszej takiej zajadłości ze strony stróżów prawa. Tym bardziej, że to był teren prywatny, to... Dobrze, gdzie ja jestem? Czy to jest ten teren, który mi chodzi? Zaraz zobaczę, jaką tam... No nie, muszę, muszę ewidentnie wezwać znowu amunicję. Halo, halo, policja, nie policja.
Can I get a resupply in River Row?
I'll head your way now.
You still working the dock?
Ale fart, masakra. Prawie mnie skosił.
See anything you need? Let me see what you got. Guess what?
Okej, tu jest problem taki, że tak na dobrą sprawę to chyba broń automatyczna będzie mi tylko potrzebna. I oczywiście broń krótka, pistolet sobie.
Good. Call me if you need me.
Broń krótka. Pistolet, nie ma sensu się bawić tutaj z nimi w jakieś tam sentymenty, tylko pyk.
You're supposed to have my back. It... Hey! Hey!
No i debil dostał headshota i stoi jeszcze.
I'm stuck! Give me a hand!
Down another man! Come get me, boy!
Okay, teraz muszę uważać, żeby nie oddać strzału tutaj, gdzie są przechodnie, bo zaraz podjedzie jakiś konfident i zadzwoni na policję. Nie mam gdzie uciec. No to ja wiem, że nie mam gdzie uciec, tylko że ja nie chcę uciekać. O, wszyscy.
Take him down! Who's here? There! Got that sack of shit down! Oh, gosh! Oh! Grabbing cover! Oh! I'm broke out here! Oh, I'm covered! I'm empty!
Już będę dzwonię jakaś na policję.
Witness down! We getting shot up! Get, get down here! He's all yours, boys.
A ci to co?
Goddamn shooting gallery!
To me, yeah.
Co jest, jakieś wsparcie wezwali, czy o co? Aha, dobra. Ja myślałem, że ten gościu to pojechał po policję zadzwonić, a on po wsparcie wezwać pojechał.
Lost another one.
Getting out of here.
Forward act.
Ah, he killed one of our boys. Get that stupid son bitch.
Barbecue that bastard.
Say goodnight.
Got a man down here. I spotted him.
To nawet ten typ chyba
Think I'll be that easy to take down, boy?
wezwał wsparcie, o ile się nie mylę.
Got a shot. Got a man down here.
Run for cover.
Dobra, pozbieram sobie pieniądze, które są na zewnątrz. Dobra, tu już, tu coś jest, nie? Chyba jest na górze.
Look who I...
Okej, no to chyba panowie wiedzą, że już jestem w środku. Czy tu są schody na górę? Tak jest, okej.
Two bills for the man who snuffs this fuck. I spotted him. He got me pinned. He's taking out the whole. He got me pinned.
Hmm, zabić? Dodaj dwa tysiące do biznesu. No, zabijemy sobie.
Either you kill me or that pissant Greco does.
Well, since Greco ain't here.
Akurat takich nie potrzebuję w swoim imperium. Okej, grupa uderzeniowa, zobaczmy ulepszenia. Wezwij uzbrojone wsparcie, okej, bardzo dobrze. No i Vito teraz ma kolejne miejsce.
The dock union's under control. Put some of you guys on it.
You took those fucks out, huh? Good job, pal. I'll send some guys to keep watch. Get the warehouse, and we get Greco. Easy as your mama's fucking pie.
Well, today, I'm sure the file on Vito Scaletta is about three feet thick, but that wasn't always the case. Hoover didn't even acknowledge the mafia existed until nineteen fifty-seven, so we weren't really keeping tabs on guys like Vittorio Scaletta till after that. Now, we know he served in World War Two and did a six-year stint in prison for theft and illegal distribution of federal rations. It's, uh, it's generally believed he was a made member of the Falcone family in Empire Bay, though he's also a suspect in the death of Don Carlo Falcone. Now, if he did kill the Don, Vito must have had friends in high places because he was allowed to live. He was exiled, though, and forced to relocate down here, and the commission convinced Sal Marcano to make Vito a lieutenant and give him some rackets.
Dobra, zadanie wykonane. Z tego co widzę, to jest na górze jeszcze jeden bezpiecznik do przechwycenia i to sobie zrobię. Przechwycę. Nie, nie, apteczka jednak. Dobra, skoro apteczka, no to można grupa uderzeniowa. Możesz wezwać grupę uderzeniową, aby zapewnili ci wsparcie w terenie. Aby wezwać grupę uderzeniową, wybierz ją z menu broni. Kurde, ja jestem jednoosobową armią, nie potrzebuję żadnego wsparcia. Chyba że faktycznie zrobi się jakoś grubo. No to wtedy będzie można pomyśleć, ale póki co to nie, nie widzę sensu. Okej, jesteśmy tu w tym miejscu. Okej, no to River Row. Czyli to będzie pewnie do przejęcia przez Vito Scalettę. A ja sobie pojadę w kolejnym odcinku do tego miejsca. Zaznaczę sobie, wejdę do jakiegoś auta. Może coś szybszego mi się uda wyczaić. Garbusek. Dobra, niech będzie garbusek. Jest i świadek, dobra. Wychodzimy szybko. Trzeba się będzie go pozbyć, zanim dobiegnie do budki. Nie chcę używać broni, bo, bo zaraz się pewnie jakiś następny pojawi. Dobra, ty kobieto nic nie widziałaś, bardzo dobrze. No to zmiana.
You should be ashamed of yourself.
No serio?
Kurde, zdążysz zadzwonić chyba.
What did I just see?
Nic nie widziałaś.
Where'd he come from?
Ty też nic nie widziałaś. I ty tym bardziej nic nie widziałaś.
Oh, Jesus. I, I gotta call the cops.
No to podzwonione.
They simply... Oh!
O, leżeć mi tutaj. Okej, teraz sobie zakończymy ten odcinek takim pozytywnym akcentem. A w kolejnym udam się do River Row, do, do kolejnego gościa od Vita, żeby pomóc mu przejąć już całkowicie to ten teren. Tu jest jakiś Boy Phantom. Tu będzie sporo jeżdżenia, bo tu są jakieś bagna, ale dobra. Nie przedłużajmy, tym będę się martwił później. A teraz dziękuję wam za uwagę i widzimy się jutro. Na razie. Cześć.